No hej, przed momentem mi się znowu coś z nagrywaniem stało. Przestało mi nagrywać. Nie wiem, jak się dużo nagrało. To ewentualnie na szybko przypomnę, że sprawdziłem wszystkie ramki. Na tej pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, szóstej, siódmej jest czerw. Szóstej jest czerw. Siódma i ósma jest bez czerwiu, bez knotków. No i tutaj coś tam dolewały. Te dwie ramki są całkowicie puste, przy czym na tej ramce jest czerwony pyłek. Dodałem jeszcze po pasku z kwasem szczawiowym. No i co? No i chcę teraz zrobić to, o czym wspominałeś, bo widziałem, że one się zaczynają podwieszać od spodu, czyli można by ściągnąć ten korpus, postawić go na pół korpusie, prawda? No i tyle. Spróbujmy to zrobić, może się uda. Jak nie teraz, to kiedy? Prawda? W tym momencie mógłbym, no nie, zrzucić mi nie pasuje tej pszczoły. No trudno, wezmę tą pszczołę i tak zostawię tutaj, nie? Jak ty to widzisz? Nie chciałbym, żeby ta pszczoła opadła. Spadła na dół, więc na razie to tak postawiłem. Tu im właśnie chciałem pozabierać te rzeczy, które z tych starych pasków, które powygryzały, bo one są tutaj niepotrzebne. No tego pszczoły raczej takich dużych kawałków nie przegryzą i nie wyniosą. Ok. Nie wiem jak twoim zdaniem, ale ja bym nie wiem, wysprzątał im tutaj. Ja bym to zrzucił, to co tutaj jest, do ula. Postaram się to zdemontować, zrzucić i te pszczoły. Miejmy nadzieję, że tu matki nie ma. Postaram się tą stroną zrobić. Ok. Pszczoła zrzucona. Teraz mi pozostanie jedynie omieść. Jeszcze raz. Resztę to sobie resztę sobie wezmą i tutaj oczyszczą. A ja im z grubsza oczyszczę. Ja im z grubsza to oczyszczę.
Z powrotem postawię. Uciekajcie. O, tu mam takie, jak widzicie, taką wyspawaną przez siebie klateczkę. Powinienem pozostałym też zrobić, ale nigdy nie ma na to czasu. Dobra, i teraz postawię tak oto zbudowany na spodzie. Ok. Udało się. I mógłbym teraz ten korpus spróbować nasunąć już na tamten. Tylko ta pszczoła mi tutaj wisi. Żeby nie spadła niżej, to zrobię coś takiego. I podniosę ten korpus i nakieruję go. O, widzicie? O to mi chodziło, żeby nie uszkodzić tej pszczoły. I teraz mogę tą pszczołę zrzucić, tak żeby ona wpadła do środka. Bo inaczej to bym ją zgniótł tam na tym wręgu. Dlatego właśnie nie chciałem robić. O, widzicie? Ok. W ten oto sposób mogę ten ul teraz postawić, nie? Mam świadomość, że może zgniotę 2, 3, a nie 30. Dobra. Ok. No i super. Jako że liczę na to, że mi przyniosłyby jeszcze trochę miodu, bo mogą przynieść, tak jak mówiłem, to postaram się odzyskać ze spodu kratę odgrodową. Spróbuję ją tutaj wyszarpać od spodu. Powinno mi się chyba udać. O, jest krata odgrodowa. Ok. Jest przeze mnie wyrwana. Dobra, teraz żebym ją jeszcze mógł zastosować, to muszę ją przeczyścić. Zatem zdemontujemy tutaj kilka pozycji. To co mogę, to włożę z powrotem na miejsce. To mi tu będzie teraz przeszkadzać.
Zatem to usuniemy, położymy na daszku, a tutaj położymy mój blat i dopiero na tym blacie weźmiemy i oczyścimy. Na tym blacie oczyścimy dopiero moją kratę odgrodową. Nie wiem, Elvis, ty jak oglądasz takie pszczółki, to moje nagrania, to denerwujesz się czy nie? Co ja tam wymyślę? Czy te moje działania są przewidywalne? Czy cię zaskakuje? Mam nadzieję, że jeśli cię zaskakuje, to tylko pozytywnie i innych towarzyszy również, którzy śledzą moje takie zwykłe, proste poczynania. Ok. Zobacz, ile tu jest nałożonego tego. Zaraz zobaczymy, co się tam. Zaraz zobaczymy, co się tam będzie działo. Gdzie? Co się będzie działo w ulu. Nie w ulu, w miodnym korpusie. Dzisiaj sobie do pracy przyniosłem miodek, taki 200 ml słoiczek. Oczywiście, żeby też innych poczęstować. Z 2 lat miodek. Właśnie nawłociowy. To powiem ci, jak włożyłem łyżeczkę do środka, to jak masełko. Jak masełko miodek.